Skłamałam, że u mnie grzybów nie ma, że taka susza. Ale on chyba lubi sucho, bo rośnie między kaktusami. Fajny grzybek, ale nie chcę go dotykać, obracać, bo nie wiem, co to jest. Może ktoś się zna i mi podpowie. Wilec. Piękne, duże kwiaty. Tutaj w kolorze białym sam się wysiewa. Super się wspina. I od razu zacienia nam ogród zimowy. Z samego rana jest bardzo ładny, a później niestety strasznie nam więdnie, mimo podlewania. Ale od temperatury, od słońca. Tutaj już pomalutku zawiązuje nam nasionka, które przezimują w gruncie. No i mamy piękne kwiaty hibiskusa bagiennego. Wielkość do dłoni. Tutaj dwa nam przekwitają. Tamten też już tutaj z tyłu przekwit. A ten pięknie kwitnie. Środek bordowy z takimi żyłkami. Bagienne są śliczne, ale trzeba je podlewać. Tutaj pęd jest tylko jeden. Było kilka, ale ślimaki po prostu wiedziały, co mają z nim zrobić. Floksy dalej kwitną. A my się dzisiaj przejdziemy po ogrodzie, poszukamy, co zawiązało nasionka i zrobimy obiecany konkursik. Wieczornik damski już nasionka zebrane. Także zapraszam do konkursu, bo wysiewać to super sprawa. A więc będziemy zbierać z rdestu nasionka. To jest Polygonum orientale. Też zawsze zachwycam się tą rośliną i Wam polecam. Także z niego będziemy mieć nasiona do konkursu. Czyli to jest moja druga roślinka, z której będę zbierała nasionka. Wieczornik, rdest. Co jeszcze? Również nasionka ma już malwa. Zaraz zobaczycie, muszę dzisiaj wszystko zebrać. Zapowiadają deszcz, burze, alerty przyszły i mam nadzieję, że popada bez złośliwego wiatru. Tu mamy nasionka malwy, malwa bordowa. Tutaj widać, że nasionka są suche, dojrzałe i nasienniki fajnie się otwierają. U mnie już bez oprysków, zobaczcie, co się z malwą stało.
Także malwa koloru bordowego również dołącza do konkursu. A co trzeba zrobić? Wiecie dobrze, bo robię konkurs cały czas tak samo. W filmach podaję dwie cyfry, które trzeba zapamiętać i później podawać mi na maila. Adres mailowy jest pod spodem, w tytule piszemy konkurs. Wszystko sobie opiszę pod filmem i będziecie wiedzieć, jak napisać tytuł i odpowiedź. I oczywiście tam wszystko będzie podane, ale jeszcze poproszę, bo nie każdy ma ten sam mail z tym samym loginem z YouTube'a. I nie trzeba mnie subskrybować, kochani. To nie jest przymus. Ten, kto mnie nie subskrybuje, również może wziąć udział w konkursie. Dla mnie liczy się to, że ktoś będzie siał rośliny. Również dojrzewa nam ciemiężnica zielona. Z pozostałości tutaj z niej zostały, ale nie obcinałam, ponieważ chciałam uzyskać sobie nasionka. Ona ma taki spory ten nasiennik. Wiele się już wysypało. Zobaczcie. I pięknie dojrzewają nasiona. I również nasionka będziemy wysiewać wprost do gruntu. Ja tak wysiałam. Nie wiem, czy będzie... O takiej wielkości są nasionka ciemiężnicy. Widać czarne oczka, czyli są dojrzałe. Czyli kolejna nasionka w konkursie. Ręce pobrudziłam, ale zerkałam po prostu, czy nasionka są dojrzałe. Tak, to jest arum plamiste. Forma plamista. Również wydał mi nasionka. Tylko że tych nasionek może będzie 5, od 5 do 10 sztuk wprost do gruntu. Również siejemy jak każdy arum. I tutaj mamy nasionka, ale mam teraz brudne ręce od nich. I tutaj mamy nasionka arum plamistego. Również dołącza do konkursu. A tutaj będziemy zbierać nasionka z arum również, ale to są obrazki włoskie, które właśnie zaczynają nam kiełkować. Mają przepiękne liście przez całą zimę. Jako jedne, jedyne utrzymują właśnie zielone liście w czasie spoczynku innych bylin. A tak wyglądają ich nasienniki. Również wysiewamy je bezpośrednio do gruntu. Zaznaczamy tylko miejsce, tylko po prostu siać. Tutaj nie ruszam, bo jak ruszę, to mi wszystko poleci. Tu chodzi o te nasionka. Tutaj jest to miecznica szerokolistna. Patrzcie, jak ona się wysiewa. Również bezpośrednio do gruntu. Jej nasionka też dołączają do konkursu. Kwiatki ma żółte. Kwitnie w drugim roku od wysiewu. Musi się wysiać, bo ginie.
Ale schodzi bardzo gęsto. Tutaj są jej liście. Na drugi rok zakwitną. Te również troszeczkę później wykiełkowały, ale trzeba je popikować. Nie wiem gdzie. <laughs> I również zakwitną nam na drugi rok. Jeżeli roślinka zakwitła, wydaje nasienniki. Nasionka są bardzo drobniutkie. Nie wiem, mam chyba tą łodyżkę albo jeszcze jedną drugą. Także nie będzie wiele nasion. I tutaj widać, że roślinka zamiera, także to nie jest, że coś nam ją zjadło, ona po prostu musi nam się wysiać. No i kolejne nasionka to jest jaskier żółty, pełny, też już ładnie nasienniki podejrzewały. O, udało się i zobaczcie, w środku widać czarne kropeczki ich nasionka. Też nie będę przechylała, żeby nie wysypać. Zaraz wezmę miskę. Najlepiej wziąć miskę i przechylić całe nasienniki, wytrzepać, nasionka fajnie wylecą. Także to jest kolejna roślinka, również wprost do gruntu, bo to są byliny. Nie wiem, jak będzie z nasionkami tutaj mojej żabiej lilii, czyli trójsklepki. Widzę, nasienniki się otwierają. Jeżeli będą nasionka dojrzałe, grube, to je dołączę. Ale jeżeli nie, to z chęcią, ale nie dam rady. Także czekamy na te nasienniki. Również będą też cebulki powietrzne od lilii tygrysiej. U mnie już wystarczająco jest tej lilii, a ta lilia strasznie mocno mi się mnoży. Mam ją w kilkunastu miejscach już, a szkoda mi ich poobrywać. A więc też dołączą do konkursu, bo to takie, można powiedzieć, duże nasiona rzucone wprost do gruntu. Puszczą nam korzonki, także one też już pójdą jako w konkursie do listu. Będą tylko na Was czekać. Również tutaj będę zbierała nasionka z lwiej paszczy. To jest lwia paszcza paskowana. Ona ma takie fajne paseczki na sobie. I jak każda lwia paszcza wysiewa się sama w gruncie, a więc również bezpośrednio do gruntu. Jak łagodna zima, to i po prostu odbija od korzonka. Ale już nasionka, widzę, zaczynają dojrzewać. Także się osypuje. Nasionka sprawdzałam. Ładne, czarne, drobniutkie. A więc kolejna to lwia paszcza.
Jak już mówiłam, nie patrzcie mi na ręce, bo mam brudne <laughs> od nasionek. I tutaj mamy jeszcze nasionka. Przekwitają nam goździki. To są takie ciemno-różowe z paseczkami. Nie wiem, jak znajdę zdjęcie, to pokażę, a jak nie, to po prostu będziecie mieli goździki jako NN. Teraz goździczki, one przekwitły, ja zbiorę nasionka, je ścinamy przy samej ziemi. One ładnie nam się zagęszczą. Także ścinamy. Tutaj widzę, że postanowił nam zakwitnąć ponownie. Wydał nasiona, a jeszcze będzie kwit. Także kolejne to goździki. I tutaj również mamy nasienniki. Takie papuszki. Spróbuję. Tylko nie odwrócę tego, bo mi się ekran będzie obracał razem z telefonem. To są papuszki. O, zobaczcie, czepia się, odrywa i czepia się to na szklaneczce i wygląda jak papuszka. To jest trojeść amerykańska. I mam nadzieję, że dojrzeje, chyba że ktoś będzie chciał poczekać, to jeszcze dołączę te nasionka, bo mi trojeści nie potrzeba. Mam już jej nadmiar. A pięknie w tym roku pozawiązywała nasion i spore te nasienniki. A na koniec filmu zapraszam, pokażę Wam moje zroślichy. Wszystkie, czyli syngonium, wszystkie w hydroponice. Ta niedawno została ukorzeniona. Nazw nie będę podawała. Jeżeli kogoś tam zainteresuje nazwa, to podam. A więc zapraszam, zobaczcie, jak ładnie rosną w hydroponice. To jest mój pierwszy rok uprawy. Idziemy zobaczyć, jak rosną i jakie są. Jesteśmy w pokoju córki. Tutaj niedawno podostawałam od Piotra. Pozdrawiam, Piotrze. Syngonium. I naprawdę powiem Wam, bez porównania to, co rośnie w doniczce z ziemią. Tutaj mam sam perlit i osłonkę, w niej woda. Tak, może 1/4 doniczki. I od czasu do czasu dostaję nawóz Krystolan z wodą, ale pięknie rosną. I się pięknie, zobaczcie, rozrastają. Tutaj mają mało słoneczka i również mam inne roślinki, które również ładnie sobie radzą. Nie sądziłam, że w hydroponice będzie lepsza metoda, żeby utrzymać kwiaty. Nie wiem, jak zimą, zobaczymy.
Ten trzeba przesadzić, bo ładnie już pnie się do góry. W hydroponice mam może już z 20 roślin i bardzo Wam ją polecam, bo ślicznie się wybarwiają i pięknie rosną. Tutaj też kolejna, tylko muszę sobie kupić osłonki. Osłonki mam od storczyków, znaczy osłonki, te doniczki z dziurkami i osłonki kupione takie większe. Dobra. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w konkursie. Jeszcze na pewno postaram się zebrać jakieś nasionka, ale to mówię, no nie wiem, co tam nam dojdzie, co do sucho tak, czy się pozawiązują. A ja Was serdecznie pozdrawiam i czekamy na kolejne kwiaty, które nam się rozwiną w ogrodzie zimowym, jak również w ogrodzie na ogrodzie. Cześć!